Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Standardowo znajdujemy się w kuchni, bo gdzie by inaczej. No w sumie możemy się jeszcze znaleźć gdzieś w podróży, ale nie, dzisiaj, dzisiaj jesteśmy w kuchni. Słuchajcie, zrobiłem chleb. Może Wam go pierwsze pokażę, a za chwilę opowiem, co to jest w ogóle za chleb. Posłuchajcie tylko tego dźwięku. Tak, jest to chleb pszenny z dodatkiem mąki żytniej i zrobiłem go na drożdżach. Fermentował on mi w lodówce, czyli taki, jest to taka tak zwana zimna gara. Przekroję go i pokażę Wam, jak wygląda w środku. Powiem Wam, że pachnie naprawdę niesamowicie. Zobaczcie, jaki on jest puszysty i delikatny. Przepis w ogóle znalazłem, słuchajcie, na takiej grupie piekarniczej na Facebooku. Trochę ten przepis zmodyfikowałem. Dałem tutaj więcej wody, dałem też więcej kefiru, bo to jest w ogóle chleb na kefirze. Dzisiaj go zrobimy na maślance, bo akurat kefiru nie mam, ale maślanka jest bardzo podobna do, do kefiru. Postanowiłem, że po prostu nagram taki odcinek, gdzie będziemy właśnie rozmawiać na temat chleba, na temat pieczywa. Chcę Wam też pokazać, jak ja to robię w domowych warunkach. Oczywiście nie, nie, nie uważam się za jakiegoś speca w tej dziedzinie. Po prostu jestem pasjonatem. Wypiekałem sobie w domu różne pieczywo. Przepisy na też inne wypieki możecie znaleźć na moim Instagramie, na TikToku. Ale dzisiaj taka właśnie dłuższa forma, myślę, że też jest potrzebna, żeby właśnie bardziej opowiadać, żebym też mógł się z Wami po prostu tym podzielić, takie luźne moje gadanie. Tak więc nie przedłużając, nie wiem, czy pierwszy zacząć nagrywać przepis, czy, czy zjeść kromkę, ale nie no, zacznę pierwszy nagrywać przepis, żeby Wam po prostu pokazać krok po kroku, jak ja to robię, żeby uzyskać taki efekt. Tak więc zostańcie, zostawcie łapkę w górę, też komentarz, będzie mi bardzo miło. No i oczywiście subskrypcję, bo bez subskrypcji nie ma dalszego oglądania, słuchajcie. Więc e, działamy. Ja zawsze w pierwszej kolejności wlewam mokre składniki. W tym przypadku będzie to woda. Jest to woda z kranu. Ja wlewam tej wody trzysta pięćdziesiąt mililitrów. Ok, mamy wodę. I tak jak wspomniałem wcześniej, będzie to chleb z dodatkiem maślanki. I tej maślanki sobie wle-, wlewam czterysta mililitrów. Czas teraz na mąkę chlebową. I tej mąki sobie daję dziewięćset gram. No i akurat tutaj mam resztkę mąki żytniej. Chlebowej dałem dziewięćset, a tej daję sto gram. I będziemy mieli równy kilogram. E, teraz to wszystko zaczynam mieszać. Słuchajcie, pewnie się zastanawiacie, gdzie jest sól i gdzie są drożdże. No jeszcze tego nie dajemy, z tego względu, że teraz za, będzie zachodził proces autolizy, czyli najprościej mówiąc, mąka będzie się nawadniać, po prostu wchłonie część płynu. Dzięki temu też łatwiej nam się będzie później wyrabiać całość, ale jeszcze chwilę to powyrabiam. Najlepiej to w ogóle przełożyć ciasto na blat. Ja tak, ja tak robię. Ciasto się delikatnie klei do rąk, ale właśnie takie, takie powinno być, bo za godzinę to ciasto już będzie miało zupełnie, zupełnie inną konsystencję. Fajnie nam wchłonie nadmiar płynu.
I tak to właśnie powinno wyglądać. Ja sobie odkładam do miski. Jeszcze mokrą dłonią zwilżam tutaj powierzchnię, tak żeby nam, żeby się nie suszyła. No i to naprawdę takie ciasto sobie teraz przykrywamy ściereczką. No i zostawiamy na godzinę czasu. I za godzinę się widzimy. Godzina już minęła. Mogę teraz dodać resztę składników do naszego ciasta. Zaczynam sobie od drożdży. dwa gramy. Słuchajcie, dwa gramy świeżych drożdży. Niewielka ilość, ale w zupełności na tą proporcję ciasta wystarczy. Odrobinę wody, żeby się drożdże fajnie rozpuściły. No i teraz wyrabiamy. Ok, drożdże się już fajnie rozpuściły w cieście i dopiero teraz dodaję sól. dwadzieścia dwa gramy. Ciasto mamy wstępnie wyrobione i teraz znowu na blat. I teraz tutaj wyrabiamy ciasto. Około pięć sześć minut. Jakby tutaj nie ma, nie musimy wyrabiać tego ciasta bardzo długo, z tego względu, że jeszcze je będziemy składać trzykrotnie i ten gluten jeszcze, jeszcze wzmocnimy. Nasze ciasto już jest fajnie wyrobione. Przekładam je teraz do miski. No i teraz trafi w ciepłe miejsce. Pokażę Wam, jaki mam e, patent na to, żeby ciasto fajnie wyrastało. Ciasto wrzucam do piekarnika. Oczywiście piekarnik jest wyłączony. Nie przykrywam go ściereczką, dlatego że będę wlewał tu wodę. Ale chciałbym Wam pokazać fajne urządzenie. Jest to higrometr. Mierzy on temperaturę oraz wilgoć. Aktualnie w piekarniku mam dwadzieścia sześć stopni, czyli nie ma źle, bo w kuchni mam około dwudziestu stopni, ale żeby po prostu warunki nieco jeszcze bardziej poprawić, to wleję sobie tutaj gorącą wodę. I to jest właśnie ten patent, który pomaga ogólnie przy cieście drożdżowym, czy to przy chlebie, czy przy drożdżówkach, jak będziecie robić. No i sobie teraz zamykam na godzinę czasu i po godzinie będziemy składać. Wykonuję teraz pierwsze składanie ciasta i zawsze robię to wilgotnymi dłońmi. Delikatnie podnoszę ciasto i znowu kładę. No i teraz właśnie wykonałem sobie pierwsze składanie. I takich składań zrobimy trzy. Tak jak wspomniałem wcześniej, godzina po godzinie. No i trafia z powrotem do naszego garownika domowego. Kolejna godzina minęła i czas teraz na drugie składanie. I teraz wkładamy na kolejną godzinę. Wykonujemy teraz trzecie i ostatnie już składanie ciasta. Super się rozciąga. Przede wszystkim nie rwie się i właśnie o to z tym wszystkim chodzi, że to składanie pomaga nam wzmocnić siatkę glutenową. Nawet na blacie Wam pokażę. Przełożę ciasto i robimy właśnie tak zwanego ślimaka.
No i teraz sobie zawsze to ciasto naprężam. Można już zauważyć właśnie mm, pęcherze powietrza. Tutaj właśnie szczególnie widać, że ciasto fajnie pracuje. Nawet przy tych właśnie dwóch gramach drożdży. No i teraz to ciasto znowu dajemy do miski i sobie będzie wyrastać około godzinę, no nawet do półtorej. Chodzi o to, żeby było jeszcze bardziej napuszone, bo tego ciasta już nie będziemy składać, nie będziemy go ruszać, tylko jak ono sobie wyrośnie, to go będziemy dzielić na dwie części. Następnie formujemy z tego chlebek i włożymy do koszyka. Tak więc y, ja już nie przedłużam, wkładam do miski i zabieram ponownie do, do ponownego wyrośnięcia. Wkładam i zobaczcie, mamy dwadzieścia siedem przecinek sześć stopnia, czyli bardzo, bardzo fajna temperatura. No i niech sobie rośnie. Ja zostawiam na, na około godzinę. Dobra, godzina minęła. Tak się prezentuje nasz chleb. Pięknie już wygląda. No i teraz sobie go podzielimy. Ja przygotowałem tutaj już dwa koszyki rozrostowe. Są to takie klasyczne koszyki, które się używa w piekarniach, ale do domowego użytku również. Koszyczki wiklinowe. Ja sobie nałożyłem na to taką siatkę, żeby się chleb nie przykleił. I dodatkowo jeszcze sobie od razu wysypię je delikatnie mąką. Oczywiście niektórzy używają mąki żytniej, niektórzy mąki ryżowej, która nie ma glutenu i, i ten chlebek się nie, na pewno nie będzie kleił. Ja jednak najzwyklejsza mąka pszenna. Ciasto sobie delikatnie podsypuję mąką, żeby się nie przykleiło do blatu. Delikatnie tutaj sobie odklejam właśnie boki ciasta. No i teraz siup. O właśnie, powinno nam fajnie wyskoczyć. Dzielę sobie na dwie części. No i teraz będziemy formować sobie dwa chlebki. E, tak jak wspomniałem wcześniej, zawsze robię z podwójnej porcji, dlatego że po prostu no, jednego chleba się nie opłaca piec, bynajmniej dla mnie, bo szybko znika, więc zawsze robię dwa chlebki. E, I już czuję po cieście, że ten chlebek będziemy musieli jeszcze e, podgarować, że tak powiem, jeszcze będzie musiał w koszyku wyrastać. Powiem tak, nie ma złotej zasady. Wszystko zależy od temperatury też i wody, i maślanki, i otoczenia. Mm, może pierwsze zwiniemy, zwiniemy chleb, a zaraz pokażę Wam resztę. Dobra, zwijemy chleb.
Pierwszy chleb uściśnięty. Trafia do koszyka. No i teraz czas na drugi. No i słuchajcie, mamy dwa chlebki. Mm, tak jak wspomniałem, robiłem już ten chleb kilka razy i teraz widzę, że aktualnie jeszcze on nie jest na tyle wyrośnięty. Yy, dlatego, tak mówię, nie ma złotej zasady co do, co do chleba. Tak mówię, przepis jest tylko przepisem, ale tak naprawdę wszystko zależy od temperatury otoczenia, od temperatury wody, od temperatury maślanki. To po prostu musicie piec, musicie robić, żeby to wyczuć. No tak mówię, ja widzę, że ten chlebek jeszcze jest taki troszkę niedogarowany, więc zanim trafi do lodówki na te minimum dwanaście godzin, to jeszcze go przełożę do naszego garownika. No i jeszcze drugi. I tak przygotowany chlebek włożyłem gdzieś na trzydzieści minut do naszego garownika. Zobaczę po tym czasie, jak się zachowa ciasto. Jeśli fajnie wyrośnie, no to trafi już do lodówki. Dobra, słuchajcie, mamy to. Gotowe chlebki przykryłem e, czepkiem. Taki mam patent, żeby ciasto nie wysychało. No i teraz ten chlebek sobie trafi właśnie do lodówki na dwanaście godzin. E, mamy godzinę prawie dwudziestą, więc jutro o godzinie ósmej się widzimy. Odpalmy piekarnik i będziemy go wypiekać. Jestem mega ciekawy, jak wyjdzie. Mam nadzieję, że tak samo dobrze jak na początku filmu. To do jutra. No dzień dobry, dzień dobry. Nastał nowy dzień. Jestem już w kuchni po porannej kawie. Zobaczcie tylko, jak chlebki nam ładnie podrosły, delikatnie. Wyciągnę sobie jeden, no i od razu drugi. No i co? Teraz te chlebki sobie wyciągnąłem z lodówki i będziemy je wypiekać na kamieniu. Ja oczywiście też stosowałem wcześniej mm, garnek żeliwny, aczkolwiek te chleby tak rosną w piecu, że e, lepiej się sprawdzi kamień. Sami w sumie zobaczycie, jak te chlebki rosną. No i co? Ja zabieram się za, za szykowanie, kurde, bo chleby już wyciągnięte, więc trzeba działać.
Papier do pieczenia, żeby się chlebek nam nie przykleił i bezpośrednio na papier nasz chlebek przekładam. I teraz nacinam żyletką. Żyletka jest mega ostra. Ja sobie zawsze robię pierwszy róg taki delikatny, żeby tylko naciąć w ten sposób. No i teraz, jak to piekarze mówią, pod skórkę. Ale zobaczcie, w ten sposób układam sobie żyletkę. O, i nacinam. I to tyle. I teraz trafię do pieca. Odrobinę wodą, tak żeby stworzyć idealne warunki do wypieku. I dodatkowo ja zawsze jeszcze daję naczynie z gorącą wodą. No i pieczemy. dziewiętnaście minut. Tyle będziemy piekli chleb z naczyniem i z wodą. Po dziewiętnastu minutach to naczynie wyciągam i dopiekam jeszcze chleb na około dwustu dwudziestu stopniach z termoobiegiem już. Wtedy ten termoobieg, ta gorąca, gorące powietrze pięknie nam zarumieni chlebek. No i później kontroluję mniej więcej piętnaście do osiemnastu minut wypiekam. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, jak się chleb piecze, bo to, to też trzeba kontrolować. To nie ma nigdy takiej reguły, że, że stricte minutę do, co do minuty, tylko po prostu trzeba kontrolować. Tak wyglądają nasze chlebki po upieczeniu. Zobaczcie, jaka piękna skórka. Delikatny, lekko przyrumieniony. Ja w ogóle bardzo lubię właśnie, jak są chleby delikatnie właśnie z taką skórką przyrumienione, nie są blade. No i słuchajcie, tak wygląda spod spodu. Oj. I żeby sprawdzić, czy chleb jest upieczony, to ma dość taki charakterystyczny dźwięk, jak się go dosłownie postuka po spodzie. Posłuchajcie. To znaczy po prostu, że jest chleb upieczony, jeśli tak, taki dźwięk wydaje, dosłownie. Mm, więc e, jeszcze go nie kroję. Chlebek wystygnie na spokojnie. No i wtedy go rozkroimy, zobaczymy jak, jaki będzie w środku. No ale jestem mega ciekawy, naprawdę. Dobra, chlebuś fajnie już ostygł. Test chrupkości.
Tak się prezentuje. Bardzo delikatny. Co Wam powiem? Finalnie jestem zadowolony z wypieku. Chlebek fajnie wyszedł. Jest, przede wszystkim jest puszysty, delikatny. No zobaczcie. Myślę, że nie wygląda, nie wygląda źle. Dajcie znać, co w ogóle myślicie o takiej formie, o takim chlebie, czy dajcie też znać w ogóle, jak Wy robicie. Ja też lubię się uczyć od innych, więc jestem ciekawy właśnie, jak inni robią, więc napiszcie w komentarzu. Jeśli tylko wypróbujecie ten przepis, to też dajcie znać. Jestem bardzo ciekawy, jak te chleby Wam wyjdą. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bardzo Wam dziękuję, że tutaj jesteście ze mną, że oglądacie to, te moje wszystkie wypowiedzi na temat chleba i nie tylko. Cieszę się, że do Was mogę to mówić, że się mogę tym podzielić. Tak więc do zobaczenia, do, do następnego odcinka. No i cześć, pozdrawiam Was.